Widzowie, witam w kolejnym odcinku na moim kanale i dzisiaj, jak widzicie, Ligunia. I o dziwo, nie gram na dżungli, to jest aż dziwne. Ale stwierdzam fakt, iż trzeba przetestować Illaoi i moje możliwości na tej postaci.
30 sekund do pojawienia się stworów.
Gram na jakiegoś Zaka. Nie wiem, czy ten Zak idzie pod... Nie, dobra, chyba idzie pod tanka, jak patrzę na runy, ale może być to zmyłka z tymi runami i pójdzie pod AP. Tego nigdy nie wiesz. <clears throat> Wiem jedno, on chyba Zakiem grać nie umie, z tego co czytam na tym, na Blitzie, to Blitz go opisuje, że gównianie gra tym Zakiem, więc miejmy taką nadzieję.
Pojawiły się stwory.
Tańczymy razem z maską. Tylko że w sumie też na Illaoi nie umie zbytnio grać, więc to też jest to. <laughs> Chociaż no Illaoi jest dość prostym czempionem, jakby nie patrzeć. I mocnym w obecnej sytuacji. W obecnym jakby mecie i tak dalej, to też mocne. Kto by się spodziewał, że to będzie dobrym itemem? No w sumie to się składa na Illaoi, a potem może to? Nie to chyba, bo to jest mocne teraz.
Jestem nauczycielką, a Bilgewater czeka lekcja.
O, jest debilus. Ty kurwa robisz w moim ogródku, ty. Posrało cię, ty kurwiu? Ej, co jest? Czy tak może tradeować ze mną w ogóle? Wypadł. Szmacidło pieprzone, ty. Nie wiem, czy on się tak może tradeować w ogóle ze mną. Chyba może, bo jemu się to HP odnawia. Kurde, w dupę. No, biorę potę, już łykam. Mnie zabije zaraz, debilus pospolitus, ty. Kurwo, ty. Skąd on ma taki damage w ogóle? Aha. Okej. Gościu chyba dostał wylewu tak zwanego. Nieważne. Nie wiem, czy zostawać, czy to jest dobry pomysł, żeby zostać. Nie, ja chcę to.
Brakuje im mądrości. I zaraz zabraknie.
Kurwa, ja i farmienie. O, ja pierdzielę. A, wszystkie miniony w pizdu poszły. On też widzę, nie umie farmić, także... Się kurwo wyssam. Ssanie.
Mogę cię złamać na wiele sposobów, jeżeli będzie to konieczne.
Stanko, chopie, stanko. No i co, ja mam teraz więcej zdrowia niż on i... No i git. W sumie. On skacze na mnie, a to jest chyba debilus. To jest chyba debilus, szczerze powiedziawszy. On już to chyba zmaścił. Zmaścił po całości, dobra, to jest jakiś kamikadze tak zwany. Noż kurde. Bit tymi miniony i Illaoi, bijrzesz to kurde. Tak, E się maksuje na tym głównie. Czy na Illaoi, no. Albo on czeka, albo tu Master Yi gdzieś jest, może dlatego on tak bejtuje. Nie wiem.
Ziemię. O tak, tu jest Master Yi, dlatego on tak bejtował. Okej, okej, nie wiem, ile Master Yi ma HP, ale no. Mogę zrobić tak, o. Mogę, jak najbardziej. Dobra. Dobra. O, idzie, idzie, idzie. Pa, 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 pa. O kurwa, no to żeś się chyba chłopie wybrał. Pasywę ci zbijam, tak o. No i muszę flashnąć. O kurwa. O kurwa, chyba mam dojazd zrobiony. Wow, a gdzie jest mój jungler? O, to jest pytanie, kurwa, na które nikt nie zna odpowiedzi. Jungler diff, tak zwany. Ale dobra, przynajmniej ten gnój nie ma pasywki już. <clears throat> Tak zwany jungler diff. Ech, jakby no to było wiadomo, że przyjdzie, kurde, ten master, ale... Ajajajajaj. No, skacz, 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 debilu, no. O. Już popisałeś się? Umiejętnościami? Oj, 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 oj. Dobra, niby mam teraz mniej HP, ale ja się zaraz wyleczę, spokojnie. On nie ma pasywy, więc zdechnie najprawdopodobniej zaraz. No chyba, że tu Master Yi przyjdzie 58 raz, to już chyba się popłaczę zaraz. Przestań niszczyć moje macki, głównie ty. Obszczany ty. O jeny, co mi... O jeny, to miał być mój kanon. O mój Boże. No ja, ale nie unikaj tego głównie ty. Zawszony ty. O no serio, na miniona to poszło? Nie wierzę w to. To nie wierzę, że to poszło na miniona. O, podejdź, podejdź do turecika, podejdź, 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 gnojowo. A, bo ty czekasz pewnie na Mastera i znowu. Ojajaj. No i czeka na Mastera, gówno pieprzone, gówno ty. A, jeszcze nie. A, dobra. O ty, nie cofnął się, XD. Czy on to wygrywa? Chyba nie. Chyba koleżka się zagalopował. Mam go. Uff.
Udało ci się zabić wroga.
That's close. Nie no, ja stąd chyba spierniczam, bo zaraz tu przyjdzie. Łódź żyje we mnie, pieprzony. Dobra, spierniczam stąd, bo przyjdzie zaraz. Plaster. Plaster i przyjdzie. <laughs> Idę stąd. Idę stąd, bo to nie na moje nerwy. To mi tu polecałem pierwsze. No to, ale... Niby to, ale nie było mnie stać na to, no to co, no to nic, no gówno, no co. Stary. Wypadł. Wypadł z tym zakiem.
Paduwa. Zostaw tą maskę, kurwa ty. Okej. No to chyba jednak, kolego, masz problemos. O kurwa, to jednak ja mam problemos. Jakby mi tu na przykład Master Yi zaraz nie wyskoczył, to może by to było winable. Nie wiem. O się domyślam. Zostaw mnie, ty spokój, ty. Dobra, wkurzyłeś mnie teraz już. Wysysamy to ile wlezie. Bij, gnoja, bij. No i co, gnojowo? Czekasz tam na masterka i? No. Możesz się nie doczekać, stary. Wiesz o tym? Może twój masterek i nie przyjdzie. Twój kochaś. Lovelas pieprzony w dupę, o. Dobra, Lovelas jest na midzie. A ja się mogę wbijać na tego debila. Hagiego Wagiego. O kurde, Hagi Wagi. Ulta użył. Hagi Wagi. Pierdzielony. Kuźwa, no Hagi Wagi mnie tu próbuje pokonać, no. Pieprzony Hagi Wagi. Gluta skut. No, nieważne.
Prawda nas otacza.
Nieważne. No. Jeszcze mi film zaraz powiedzą, że w twoim filmie jest za dużo przekleństw. Ocenzuruj to gówno albo ograniczenie wiekowe. Ty żeś widział ograniczenie, kurwa. O, kolego. Nie ze mną takie numery, o kuźwa. No to chyba padam. Albo nie padam. Żarcik, kosmonaucik, hehe. Nie wiem, też się leczę trochę z tego, ale To jest wystarczająca ilość leczenia? Nie wiem. O, no pasywę dostał? Nie, no nie, no bez takich mi tu. Bez takich mi tu hagi, chłagich, przykrych.
To zew przeznaczenia.
On dostał pasywę jeszcze teraz. Oho. Nie no, bez jaj, mówię, bez jaj. Ile kosztuje many ten stówkę? No to może go porobię. Maybe, maybe. Ta, on tu będzie skakał, patrz, patrz, patrz. On jest, kurde, 300 IQ playerem. On nie wie, że... Ja wiem, że on tam jest! Więc jakby, no widzisz. Mówię, 300 IQ player to był normalnie.
Niezliczone życia prowadzą nasze ciała i dusze w kierunku ich prawdziwego przeznaczenia.
Szybko, macki! Iś, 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 iś. Mówię, że to debil na zaku. Ale nie mów hop, dopóki nie przeskoczysz, czy jakoś tak to szło. Nie wiem. W każdym bądź razie idę stąd i sprawdzę, czy to się jakoś nagrywa. Bo masakra jakaś. Ja tu go dymam i tak dalej, a tu będzie tylko sam filmik jakby bez dźwięku, sorry. Znaczy, kurde, bez obrazu, z dźwiękiem właśnie, o to mi chodziło, jeny. Ciężko się jest wysłowić czasami, naprawdę. Dobra, ja się tepam.
Owoce budzić potencjał.
Jak coś to SS, guys, SS. Nie ma gówniaka Zaka.
Iś, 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 iś. Kurde, no ja z tym farmieniem to serio, gorzej się chyba już nie da. Chociaż nie no, da się, ten Zac ma jeszcze mniej farmy ode mnie. Możesz mi powiedzieć, co ty kombinujesz, człowieku, tym Zakiem? Ty tam, kurde, kombinujesz, stary. Znaczy, że zrobię tak, zrobię tak. Kolejne W sobie dam. Ty nie masz szans już na mnie, człowieku, patrz to. Chłopie, ty już przegrałeś tą bitwę. O no cholera. Musiał skoczyć, debilus? Ojajaj. O no, chodź tu. Widzę, że mój jungler to rzeczywiście jungler diff, tak zwany. Ajajaj. Ajajaj, ja tu dymam topa, tu wszystko inne jest dymane. Nie no dobra. Mid daje radę z tym ADC-kiem. Fajnie, ojoj, niedobrze. Shit, not good. Aha, on chyba teraz sobie to właśnie strollował. On chyba właśnie się dał zabić. Nie, czekaj. Aha, bo on ulta użyje. Tak? Aha. XD. XD stypa. Że on się tak dużo wyleczył z tego. Nie, no tak to się nie bawimy. Ty, bo tu Master Yi zaraz przyjdzie. O, już znam te zagrywki. Z brązu. <laughs> Zagrywki z brązu są mi znane. Albo zaraz wejdzie do krzaków i będzie udawał, że skacze na mnie. O, czekaj. On troluje chyba. On chyba już troluje to. Nie wiem. Dziwnie, że tak podchodzi, daje mi się z tego E łapać.
Wyciągamy naukę z naszych
Master Yi idzie. Dobra, nieważne. Idzie, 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 bo go widzę. Gnoja. Dobra, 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 dobra. Dobra, bejterku pierdzielony. Patrzę na minimapę, bo to jest jakby kluczowe. Albo Master Yi jest tutaj, nie wiem. Możliwe, że tu jest Master Yi. O, tak, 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 tam jest Master Yi.
Kończy się na dwa sposoby.
Spinguję, że R-kę mam zaraz. Kayn, chodź tu, kurwa. Bo tu jest, kurwa, Master gdzieś. Chodź tym Kaynem. Ja się boję. <laughs> Ja nie mam jakoś duże HP, ale mam ulta, dlatego wiesz, jak ten Master Yi podejdzie, to też może się załapać. O, widzisz? O, widzisz, widzisz. Dobrze, dobrze, dawaj go, gnoja. Dobra, dobra, rób te gówna. Pomogę ci. Rób, rób, rób. No, ten Master Yi jak podejdzie, to jest martwy. Zac też raczej nie powinien tu podejść, więc spokojnie możesz sobie to zrobić tym Kaynem. Dobrze jest. Dobrze jest. Git. Mordeczko, git. O, dobra.
No niedobrze.
Twierdzisz, że to była twoja dusza.
Okej, no nieważne.
Nie masz pojęcia, jak bardzo się mylisz.
Nieważne, no. A Kayn ma erkę, no dobrze, no ale to nie wyjdzie, stary. Nie. To nie wyjdzie, stary. On się za bardzo teraz będzie chować, wiesz, o co chodzi. Albo czekać na mastera i idę, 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 idę.
Widzimy się w sztormie.
Chodź, chodź, chodź tym Veigarkiem, no. O, zamknij go w klatce. Do klatki gnoja. O jeny. Ty, ten może na Sylasa, ty. A możliwe, że możemy to zrobić? Dobra, chodź tak.
Jak niby mam kochać
Przeciwnik pokonany.
Hej, Sylas!
Łatwo jest złamać.
<laughs> Patrz jak spierdala. Kurwa.
Prawo, zasady, to wszystko kłamstwa.
Ach.
Tylko chaos jest prawdą.
O Master Yi. Ty, pa, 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 pa. Oj, no. Blisko, stary, blisko.
Ruszaj się!
O kurwa. No chyba nie.
Koniec serii.
Co tym Veigarem żeś zrobił? No teraz to żeś zaprezentował. Nie wiem co nawet. O kurwa.
Przeciwnik pokonany.
No, tego to się by nikt nie spodziewał.
2 trupy w drużynie przeciwnej.
Taki wylew dostać? O człowieku. Czemu on ma 6-1 tym? Aha, on ma 6-1. Nie, no to nice, żeby mi teraz ktokolwiek o tym powiedział.
Koniec serii.
Okej, przynajmniej zdechł. Myślę, czy to złożyć. Ale chyba złożę tasaczek. Oh yeah, tasaczek chyba lepszy. Ta, tasek zdecydowanie lepszy. Ty co mi tu puszujesz? Ty. Glucie, glucie, ja tu nie potrzebuję puszowańska. Pyk, pyk, pyk,
Drużyna zniszczyła wieżę.
To w trakcie wielkiego sztormu płyniemy najszybciej.
pyk. No on składa na tego Kayna. Czy ty, ktoś to widzi? Co to za gówno jest Kayn jakiś? Nie wiem, może tak się teraz gra, ale... To się grało kiedyś, jak ten item jeszcze leczył i nie pamiętam, czy na tego Kayna, czy na niebieskiego to się grało. No ja pierdolę, no serio. Serio, seriously? A pierdolta się, kurwy. Iś, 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 iś. Pieprzę cię w dupę, szmaciarzu ty. O kurwa, nie, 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 zostaw mnie, zostaw mnie. Nie bij mnie, tato, nie bij mnie. Czemu? Ty, on jeszcze zaraz dechnie, kurwa.
I to jeszcze kurwa zdech.
Strach jest dobry. Posłuchaj go.
Okej. Czyli udało mi się zrobić 2 versus 1, czyli już Illaoi jest potężna. <laughs> Tyle mam do powiedzenia. A jak robię 2 versus 1, to już jest dobrze. W sensie jak mam ultę i tak dalej, to już jest dobrze. On skoczy na mnie. Ty, dobra, nie skoczył. Ale chciał. On tak bardzo chce skoczyć na mnie z tych krzaków i myśli, że ja nie wiem o tym. On gra jak taki typowy jakiś taki, nie wiem, no. Trochę bezmózg tak naprawdę. Bo on myśli, że serio z tych krzaków to ja nie wiem, mam 0 IQ i nie wiem, że on chce skoczyć z krzaków na mnie. O, no dobra, teraz zaskoczył nawet bez krzaków. Czy ja go porobię? Chyba tak. Nie, dobra, chyba go nie robię jednak. Albo może go robię? No nie wiem, kurde, ciężko stwierdzić, czy ja go robię, czy nie. Ulta mam za chwilę, ty, ja mam niski cooldown na tym ulcie coś. Dobra, to jak ult mi zaraz się ten, to ja go chyba robię. Chyba, bo on ma jeszcze tą pasywę. O, kuźwa. Oj, oj, oj. Jednak go nie robię. <laughs> To był test, widzowie, czy ja go robię, czy nie robię. Niestety. No Master Yi już tam się spłakał. <laughs> Kurczę, no było blisko, jeszcze mi weźmie tureta. Ajajaj. No ciężko jest grać 2 versus 1 na linii cały czas praktycznie. Pomagać jeszcze innym. No a ten Sylas to jest jakiś ten, niby ten mid wygrywa, ale znaczy wygrywa. Ten Sylas jest jakiś taki broken u nich i to tyle w sumie. U nich nikt nic nie robi, tylko ten Sylas. No i to, że ja nie mam tureta, no bo nie było kiedy nawet puszować i tak dalej, no bo cały czas mi przychodzi albo Master Yi, albo ten glut cały czas tu kuźwa się kręci. No nie ma jak puszować to. To on sobie złożył, a to ma. A to nie, już będzie coraz cięższe do zabicia i to mnie martwi właśnie. W lejcie to, czyli tak jak teraz, to on już może mnie bić dużo. Dopóki ja nie złożę jakichś sensownych itemów. No, chyba nie, stary. Chyba nie. Chyba nie, stary. Chyba nie możesz tego wygrać, szczerze powiedziawszy. Nie możesz wszystkiego wygrywać, wszystkich trade'ów i tak dalej. Kuźwa, jak on się leczy z tego gówna, nie mogę. No nie mogę, człowieku, jak to się gówno leczy. Popieprzy mnie coś zaraz, przysięgam ci. Jezus Maria. Jak to się leczy, bez przesady. Dobra, luj. Kończymy gnoja.
Póki tchu, póty nadziei.
Kończymy gnoja. O, prawie się udało go wykończyć.
Walcz o swoją
Ja mam R-kę co minutę, no to tak w sumie. Nie, czekaj, to jest minuta? Nie, 60 sekund to minuta. To troszkę więcej niż minuta.
O, on został. XD. Ty, on jeszcze skoczy tu na mnie? On jest na tyle głupi, żeby tu skoczyć? Chyba że przychodzi Master Yi tu. A, tu jest Master Yi chyba. Oczywiście, że jest, dlatego tak bejtował. Ja pierdzielę, serio? Serio, serio? No to po mnie chyba już. Aha, niszczy se maski, okej. Ja mam ulta za chwilę w sumie. To chyba jest głupie, ale no dobra. Skocz, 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 skocz tym glutem. Okej. Okej, that's fine. No jeszcze to gówno jeszcze ultuje. No nie, no to już jest przesada jakaś, co to za jakiś team comp? Ulty na mnie, 50 tysięcy ultów może jeszcze puśćcie jak... Puszcza tam musi matka. Na tym zaku. Bo frajerek przegrywa linię i musi... O, masterek, pomóż mi, bo ja przegrywam linię. Szmaciarzu ty.
Przeciwnik pokonany. Twoja drużyna zniszczyła wieżę.
Co do Illaoi, to jest to fajny czempion, aczkolwiek...
Dwa trupy.
No właśnie. Nie teleportuję się nawet do tego gówna. Albo może trzeba było.
Twoja drużyna zniszczyła wieżę.
Zostaw ten turret, pieprzeńc w dupę ty. No i on mnie nawet z farmą już go dogania, a był tak do tyłu. A, masakra. No lepszy jungler wygrał, no. Tyle w temacie, lepszy jungler wygrał. Zapingujmy, że nie ma. A, serio, może to być słychać, że mam coś w mordzie, ale no z tych nerwów teraz trzeba było zjeść tam, jak się nazywa.
Ocean jest spokojny.
Jeny, jak to się nazywa? Takie pastylki to macie, takie owocowe. Nie wiem jak to się, nie wiem, no pastylki owocowe takie do żarcia, no. Dobre, bo owocowe właśnie. <laughs> Dobre, bo owocowe, proste, proste, jakby ktoś nie szczaił. Dobra, ten turret już jest mój, tym bardziej ten debil poszedł gdzie indziej. Kurwa, nie jest mój, bo miniony nie przyszły. A, bo oni smoka będą robić, no tak. Tam mogę tepnąć, ale no właśnie, nie mam do czego. Jak postawią warda w dobrym miejscu, to mogę tepnąć.
Twoja drużyna zniszczyła wieżę.
Dobra, idę, idę, idę.
Koniec serii.
Dawaj, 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 dawaj. Dobrze, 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 dobrze. Let's go. Timek, let's go. Na flashuj. No, bo Wayne tu się czai. Gdzie Kayn? Nie wiem. W dupie. Właśnie. O, Zac tam jeszcze jest. O. O. No ciekawe. O kurwa, pa, pa, pa. Paweł będzie skakał. Dobrze, mamy to. Mamy to. Okej, w porządku. Bardzo dobrze, team, bardzo dobrze. Najsik, najsik. No, jeszcze mogę jeszcze to zażreć.
Jeżeli czegoś nie lubię, to to zniszczę.
Ciekawe. O, Kayn zabije Sorakę. <laughs> Nie zabije! Ja pierniczę, czekaj. No co no? No fando. A, podali. Dobra, to nara widzowie, to tyle. Mam nadzieję, że się wam odcinek spodobał i do zobaczenia w kolejnych odcinkach na moim kanale. Na razie, cześć, trzymajcie się. Ten Zac to był... To była miernota jak coś. <laughs>